Siemaneczko moi drodzy, słuchajcie, dużo osób chciało, żebym nagrał etapy z tej łazienki, czyli żeby zrobić taką serię, więc zrobię serię z tej łazienki i powiem Wam, moi drodzy, po kolei wszystko, co będę robił. Dzisiejszy filmik to będzie taki jakby wstępny do tej łazienki. Powiedzmy, od czego w ogóle zacząć? To jest bardzo ważne pytanie, od czego zacząć? I tu macie odpowiedź na to pytanie od tego. Pierwsze co, to zakładacie sobie kranik z wodą, bo na sucho nic nie przykleicie, ani nic nie zrobicie. Więc ja sobie taki kranik właśnie przykręcę i wiecie gdzie? W kuchni. Przykręcę go w kuchni, bo on najbardziej, inaczej, najmniej mi tu będzie przeszkadzał, ponieważ tutaj będę miał trochę rzeczy do zrobienia, więc przykręcę go sobie w kuchni. Kolejną rzeczą, którą musicie zrobić jako taką priorytetową, to zdjąć grzejnik. Ja ten grzejnik już sobie zdjąłem, ale ja co jeszcze zrobię, no to będzie po prostu zdjęcie tych, ściągnięcie tych tutaj zaworków, po to, aby zrobić bardzo małe otwory w płytkach. No i teraz co zrobić, żeby teraz mnie tu nie zalało? Bardzo proste. Już Wam pokazuję, co tu w takiej sytuacji zrobić, jeżeli nie wiecie, bo jak robicie łazienki, to wiecie. Ja po prostu wtedy wychodzę sobie na korytarz tego mieszkania, jeżeli jest to mieszkanie, bo jeżeli jest to chata, no to łatwiej. Więc wychodzę sobie na korytarz i szukam, gdzie jest woda. Ale nie taka woda zwykła, tylko szukam sobie szafy, gdzie jest ogrzewanie. I tu jest taka szafa. Widzicie? I tutaj są zaworki do ogrzewania. Moje jest numer 10, więc ja muszę sobie to po prostu pozamykać. Na razie są otwarte i niech tak będzie, bo jeszcze tych zaworków ściągać nie muszę, a wolę, żeby w mieszkaniu było ciepło, więc niech grzeje. Póki co, no to założę sobie ten zaworek do wody, abym mógł po prostu mieć wodę tutaj. I teraz opowiem Wam, co tu w ogóle będzie się działo w tej łazience. W tej łazience będzie tutaj wanna, będzie zrobiona półka powyżej wanny, oczywiście też poniżej grzejnika. Tą wodę sobie przerobię i przeniosę ją na tą stronę. Tutaj zbuduję ściankę z karton gipsu po to, żeby schować tą całą hydraulikę, bo ta hydraulika mi po prostu wystaje za bardzo.
Wannę podświetlę od dołu, więc będę musiał też tutaj trochę pobawić się z elektryką. Później kolejną rzeczą, którą muszę zrobić, no to wstawić toaletę. To będę musiał przedłużyć, bo jest za krótkie, nie sięgnie mi do góry. Więc po prostu będzie ciach, ciach, ciach. A że są to peksy normalne, no to sobie to zacisnę, bo zaciskarkę mam. Czego nie robić? Jeżeli łączycie peksy, to nie róbcie tego na skrętki. Zaciskajcie je. Tym bardziej, jeżeli ma być gdzieś to schowane, ale wcześniej też przetestujcie. Puśćcie wodę, przetestujcie, żeby nie było niespodzianek. No i tak jak mówiłem, zainstaluję sobie źródełko. W ogóle tutaj oni postawiali takie fajne korki, bo są krótkie, nie? Nie wystają tak za bardzo do przodu i ja sobie te korki wszystkie pochowam, bo one mi się przydadzą później, jak będę robił jakąś łazienkę, to nie będę musiał stawiać tych długich, tylko sobie te krótkie postawiam. O. I naprawdę, o, jakieś tu powietrze jest. Ogólnie wodę zakręciłem, ale coś tu pewnie w rurach jeszcze jest. Gorzej jak mi chluśnie. Zakręciłem u sąsiada. Ale myślę, że nie. Było, że dziesiątka. <laughs> Nie, nie ma takiego ciśnienia. Chyba. Chociaż. O! No dalej. No ale te korki naprawdę fajne, fajne. Dobra, niech zejdzie. No fajnie mi na gniazdko psiknęło. No. No dobra, chodź. No i mamy to. No nie, no fajne koreczki, fajne. Dobra, chowamy. No i wkręcamy sobie kranik. Dobra.
No i teraz sobie otworzę wodę już, niech sobie woda leci. No i nic. Wodę mamy, to jest najważniejsze. Plan działań mamy, no bo pierw sobie ogarnę te ściany jeszcze, nie? Przygotuję wszystko. No i będzie trzeba kupić dużo, dużo materiału. Ogólnie mam w planie nie zacząć od łazienki, tylko mam tam w tym narożniku parę płyt betonowych do przyklejenia. Więc jakie przykleję, to Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Przykleję te płyty po to, żeby po prostu zejść z materiału, żeby to mi nie zalegało tutaj na salonie. Dobra, pokażę Wam, co mam do przyklejenia, żeby nie było, nie? Bo to jest seria z łazienką. <laughs> Takie płyty, nie? Ale wiecie co? To jest fajna sprawa z tymi płytami, bo te płyty, i trzeba tu bardzo pochwalić, zrobiła pani inwestor. Te płyty betonowe zrobiła pani inwestor i naprawdę wyszły jej bardzo dobrze. Więc będzie miała coś takiego swojego, co sama zrobiła u siebie w chacie. Fajna sprawa, nie? Zobaczcie, można samemu? Można. Dobra, nic, biorę się za robotę i przestaję już was tutaj bajerować. Trzeba zarobić jakąś kasę. <laughs> Bo powiem wam, że z YouTube'a to słabo. <laughs> No jak widzicie, lecę sobie z tym betonem. Powiem wam, że ciężkie one są, te bloczki, naprawdę są ciężkie. Więc trochę ważą. I co wam mogę podpowiedzieć, jeśli chodzi o beton i bloczki, to tak, nigdy, nigdy, przenigdy nie walcie w nie młotkiem gumowym, niegumowym, chyba że naprawdę bardzo, bardzo delikatnie. Z drugiej strony te bloczki przeważnie są bardzo powyginane, więc jeżeli weźmiecie i przesmarujecie ścianę grzebieniem i nawet bloczek grzebieniem, to na 100% w środku w ogóle wam nie złapie, więc ja takie bloczki przyklejam po prostu na bardzo dużą ilość placków. Czyli placek, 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 placek. Pełno placków dajecie i to będzie trzymać. To nie jest podłoga, to jest ściana. Tu auta, wierzcie mi, tu auta po tym jeździć nie będą, więc to naprawdę będzie trzymać lepiej niż byście to położyli na grzebień i złapałoby wam tylko tutaj i tutaj, bo one są powyginane, więc to też musicie wiedzieć, jeżeli będziecie chcieli kłaść sobie takie oto właśnie płyty. Kolejna rzecz, jak będziecie to ciąć, nie bierzcie waszej najlepszej tarczy, bo szybko ją zajedziecie, bo to ma też w sobie zbrojenie i te zbrojenie naprawdę te tarcze mocno niszczy. No i oczywiście cięcie tylko i wyłącznie szlifierką. Na mokro, nie wiem, na mokro bym tego nie ciął, ale szlifierką tak, nie? Szlifierką ze spokojem, powoli, ładnie idzie. Zobaczcie, tu są cięcia. Cięcia dobrze wychodzą. Ja sobie tnę to... Pokażę wam, czym sobie tnę. To jest stara Ruby Super Pro, gdzieś tam mi leżała w tym. No i cisnę z nią, nie? Ona mi daje radę, jej mi też nie szkoda, bo już jest na wykończeniu, więc z tym lecę. No i nic, lecę sobie dalej z tym. Zaraz wam pokażę później już na koniec, jak to będzie wyglądać ta ścianka i to będzie koniec tematu. Praktycznie w tym filmiku. Kolejny filmik już myślę, że będzie bardziej w łazience, aczkolwiek tu jeszcze mam płyteczki w kuchni też do położenia, a chciałbym się ich pozbyć, żeby po prostu mi tu jak najmniej rzeczy leżało. No i to by było najlepiej, nie? Więc tyle w temacie, moi drodzy. Zaraz wam pokażę, jak tu sfiniszuję tą ściankę. A ja lecę dalej z robotą. No dobrze, widzowie, więc ścianka jest zrobiona. Wygląda tak. W ogóle tutaj jeszcze wejdzie LED, żeby tak oddzielić to, będzie tutaj tapeta później dalej, nie? A że ja zapomniałem drabiny, no to z tym ostatnim nie było łatwo, ale jest, siedzi, siedzi, patrzcie, siedzi. Jest. No w ogóle powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ja sobie na tą budowę to kupiłem klej od Mapeya, ten Ultra Light. Ostatnio w ogóle na nim robię i fajnie, jestem naprawdę zadowolony z tego kleju i dlatego wam go pokazuję. Kolejna rzecz, mnie nikt nie sponsoruje, nie wchodzę w żadne współprace i w ogóle mi się nie chce w żadne współprace wchodzić, więc wszystko, co na tym kanale będzie pokazane, to jest po prostu to, co ja używam, a jeżeli ktoś mi kiedyś coś będzie chciał wysłać na testy, to sobie to przetestuję, zobaczę i może opowiem o tym albo nie, jeżeli uznam, że to jest niepotrzebne. A jak będzie coś fajnego naprawdę, to czemu nie? A z drugiej strony nie chce mi się wchodzić, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, w żadne współpracę, bo jak widzę, jak YouTube jest przepełniony treściami, gdzie jest influencer, który cały czas używa jedną rzecz, oglądasz go lata, a później nagle co tydzień ma inny produkt i każdy z tych produktów jest wow, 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 wow.
To mi się chce po prostu na to wszystko wymiotować. Szkoda, ja rozumiem, no zarabiać trzeba, trzeba kasę robić, pieniądze są potrzebne do życia. Ja zarabiam tak, robiąc takie rzeczy, robiąc remonty. Mnie jakoś te sponsoringi i w ogóle mi to tito, dlatego też między innymi odmówiłem współpracy z Leroyem, odmówiłem współpracy z Komfortem. Chcieli, żebym dla nich robił łazienki, ale ja nie chcę, bo chcę być wolny, chcę sam decydować i nie mieć nic wspólnego z żadną korpo. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, drodzy widzowie, i życzę wszystkiego dobrego. Na razie.